W porządku? Spokojnie, Panie Julieto. Dziecko. Słucham? Dziewczynka. Tu nie ma żadnego dziecka. Spokojnie, już dobrze. Śniła mi się dziewczynka. Płakała. Nie zakłada mi bandaża. Widzę, widzę cię. Boże! Nie oślepłam, widzę cię. To cudownie, stał się cud. Dzięki Bogu, wspaniale. Wszystko dobrze. Na co czekasz? Nie stój tak, zawołaj lekarza. Może? Czy to możliwe? Pozwolisz, że będę nagrywała nasze sesje? Później je analizuję. Chcesz je komuś puścić? Nie, jestem zawodowcem. Bądź spokojny. Wszystko, co powiesz, zostanie między nami. Dobrze. Pamiętasz dzień, kiedy po raz pierwszy sięgnąłeś po narkotyki? Byłeś zły na rodziców? Stałeś tristy, smutny, czymś rozczarowany? Nie. Chciałeś zrobić sobie krzywdę? Nie. Więc. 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 Tienes que ser tan. Musisz być taka bezpośrednia? Okej. Dobrze. Okej. Está bien. Vamos hablar de lo que tú quieras. Porozmawiamy o czym chcesz. Proszę powiedzieć, dokąd jedziemy. Prosto aż do krzyżówki, wtedy skręcisz w prawo. Nie rozumiem, dlaczego właśnie ja. Fidel był wolny. Przecież mnie pani nie lubi. Traktuje cię najlepiej ze wszystkich. Myślisz, że całuje się z każdym szoferem? Dokąd mam panią zawieść? Nie Chcesz, żebym cię pocałowała? Tak jak wtedy. Nic z tego prostego. Miałeś szczęście, że byłam pijana. Nie licz na więcej. Ludzie z wyższych sfer nie mieszają się z plepsem. jak z ciebie, ale nie rób sobie nadziei. Dosyć. Kto pozwolił ci wysiąść? Mam dosyć twoich gierek. Nie jestem głupi. Jeśli chcesz się zabawić, to ja będę stawiał warunki. Zamknij oczy. Oczy? Tak. Dziękuję Ci, ale już późno. Muszę iść. To lepsze od biznesowego spotkania. Wierz mi. Otwórz oczy. Ale to jest. To jest. twojej mamy. Prawie o nim zapomniałem. Jak to? Eloisa dała mi przepis, a Simona składniki. Chciałam ci zrobić niespodziankę. Udało ci się. Dawno nie dostałem tak wspaniałego prezentu. Uśmąć. Jeszcze nie spróbowałeś. Kochanie, już nie jest gorące Możesz spróbować Długo się piekło, ale było warto Smaczne? Udało nam się, piąteczka Zaproś Viviane, niech też spróbuje Pokłóciliśmy się, nie przyjdzie więc ty pojedź do niej. Pogodzicie się. Pamiętaj. Miłość i przyjaźń buduje się każdego dnia. Dlatego jesteś smutna? Dlaczego tak myślisz? Taty prawie nigdy nie ma w domu. I lubisz, kiedy zostawiacie samą, prawda? Kierowca zawiezie cię do Viviany Weź dla niej kawałek ciasta. Będzie jej smakowało. i Mój Buziak. Kocham cię. Ja ciebie też. Tengo tengo que Muszę już iść. Las cosas que me haces a hacer Roxana. Soy esta Szanuję cię jako twój szofer a ty. Por Dlaczego tak mnie traktujesz? Mamrz te pago? Chodź. Za coś ci płacę? Róż Rusz się. Drzwi. Ta cała Julieta jest niemożliwa. Chyba ma serce z kamienia. Ucieszyła się, że odzyskała wzrok. Wyrzuciła cię z pokoju. Trafiłaś przez nią do aresztu. Rozumiem. Ją. Sama się pogubiła. Szukała winnego, to logiczne. Potraktowała cię jak służącą. Bo o nią jestem. Zostaniesz moją żoną. A ona dostanie zakaz wstępu do mojej restauracji. Właśnie odzyskała wzrok. Jest przejęta. Nie chciała ze mną rozmawiać. Bez czerna. Mogła stracić ten wzrok już na zawsze. Vittorio, co ty mówisz? Chyba jednak się mylisz. Ja nigdy się nie mylę. Obiecałem, że wszystko się ułoży. Zmieniając temat. Kiedy po raz ostatni widziałeś mojego ojca? Jakieś 25 lat temu, w dniu, kiedy opuściłem Włochy, dlaczego pytasz? Tak, no. tylko. Wynik pozytywny. Jest pani w ciąży. Gratulacje. Mąż się ucieszy. Oczywiście. Czy mam prowadzić pani ciążę? Tak, poproszę. Proszę się wysypiać i dobrze odżywiać. Teraz najważniejszy jest spokój. Pierwszy trymestr jest trochę trudniejszy. Na następną wizytę zapraszam z mężem. Przepiszę pani kwas foliowy, witaminy i spotkamy się za miesiąc. Dziękuję. W razie potrzeby, proszę dzwonić. Nic nie powiesz? Nie wiem. Odpręż się. Nic, co powiesz, nie opuści tych murów. Chodzi o uzależnienie, więc twoja rodzina będzie ciekawa postępów naszej pracy. Mam na myśli Eloisa i Pedro. Jednak jako lekarz zapewniam Ci pełną dyskrecję. Musimy odkryć, co sprawia, że sięgasz po narkotyki. Nie wszystko naraz. Poczekam cierpliwie, dojdziemy do tego. Mam jedno wspomnienie z dzieciństwa. Nie, Oswaldo, zrób to jak należy. Skup się. Gotowy? Świetnie! Doskonale! Widzisz, synu? Odziedziczyłeś talent po mnie Widzisz, Saro? Teraz ty spróbuj Choć na pewno sobie nie poradzisz Proszę cię Kochanie, skup się Na pewno sobie poradzisz Nie musisz strzelać, jeśli nie chcesz Nic się nie stanie Jak to? Nie zmuszaj go, niech spróbuje, śmiało Oddychaj głęboko, synu Ostrożnie, nie celuj we mnie. Daj mu spokój. Tylko się pośpiesz. Denerwujesz go. Proszę cię, robisz z niego nieudacznika. Kochanie, poradzisz sobie. Widzisz? Biegnij po strzelach. Teraz rozumiesz? Jesteś do niczego. Przestań to powtarzać. Gael nigdy nie ćwiczył, nie ma wprawy. Każdemu może się nie udać. Nieudacznik. Nie mów tak do dziecka. Nie będę się z tobą kłócił, nie zachowujesz się jak mój syn i prawdziwy Angeles. Co tu robisz? Tędy. Wy tutaj? Przyszłam odwiedzić Julietę. Wyszliście z pokoju? Wypisali mnie. Powoli odzyskuję wzrok. Wracamy na rancho. Tak się cieszę. Więc to nie było nic poważnego. Na szczęście. Chodźmy. Oczywiście. Dlaczego nie powiedziałeś, że chcesz odwiedzić Julietę? Śledziłeś mnie? Nie chcę, żebyś spotkała tu kolejnego Fabia.

nie utrudniaj nam tego. Po co przyszłaś? Zobaczyłam się przez okno i chciałam. Wyjaśnić mi, dlaczego nie możesz ze mną być? Nie. Co ci jest? Co ci jest? Nie mogę się z tym pogodzić. Przez jakąś głupią obietnicę dałam ją człowiekowi, który nie ma ze mną nic wspólnego. Jest Włochem i poznał mojego ojca ponad 25 lat temu. To wszystko. Co chcesz powiedzieć? Dobrze to przemyślałam, Pietro. Chcę walczyć o naszą miłość. Jestem gotowa. Kocham cię. Wszystko będzie dobrze. Opracowanie wersji polskiej Karolina Ładyka. Czytał Radosław Puchłaniowski.